Na kanale ODMŁADZANIE na SUROWO. Kanał ODMŁADZANIE na SUROWO to jest zdrowie przez duże Z. Rozmawiamy tutaj przede wszystkim o tym, jak zadbać o swoje zdrowie, jak pozbyć się chorób, jak dotrzeć do sedna samouzdrawiania. Bo chcemy Ci od 5 lat przekazać, że jest w naszym organizmie taki proces, który nazywamy samouzdrawianiem. Kiedy skaleczysz swojego palca, to twoje ciało spowoduje, że ta rana się zasklepi, że zatrzyma się krwawienie, no chyba że to jest duże skaleczenie, no to wtedy wiadomo, trzeba czyjejś pomocy, żeby nam zaszył ranę. Ale tak naprawdę nawet to zaszycie jest tylko na chwilę po to, żeby ta rana mogła się zasklepić, a później ciało dokona swoich własnych napraw. I taki jest cel i taki jest przekaz, który staramy się Wam przekazać od ponad 5 lat, żebyście zwrócili przede wszystkim uwagę na to, w jaki sposób dotrzeć do sedna uzdrawiania w swoim własnym ciele. Ale czy zawsze jesteśmy w stanie sami o siebie zadbać, zwłaszcza że nasze ciało wydaje się dość skomplikowane. Jest to zbiór różnego rodzaju narządów, urządzeń, różnego rodzaju płynów, które między sobą się przelewają, przesuwają w naszym ciele. No i czasami wygląda na to, że nie wystarczy tylko naszej wiedzy takiej tutaj YouTube'owej czy facebookowej, czasami trzeba się udać do specjalisty. I chciałbym, żebyśmy dzisiejszym spotkaniem rozpoczęli nasze cykliczne spotkania z jednym ze specjalistów, który się wydaje bardzo, ale to bardzo potrzebny w naszej społeczności, ponieważ bardzo często o to pytacie, chociażby o zapalenie pęcherza. Dlatego zaprosiłem dzisiaj na spotkanie lekarza. Zaprosiłem na spotkanie doktora medycyny, który jest urologiem, który zajmuje się właśnie tym odcinkiem naszego ciała, tym zestawem rurek, płynów w naszym ciele. Jest specjalistą od wielu lat, zajmuje się tymi rzeczami na co dzień, ma pacjentów, których przyjmuje i pomyślałem, że zapytam się go o kilka bardzo prostych rzeczy dzisiaj na początek, żebyście mogli poznać pana doktora i mam nadzieję, że wam się spodobają te nasze spotkania. My będziemy sobie je przygotowywać od czasu do czasu, będziemy się z wami dzielić tutaj właśnie najważniejszymi informacjami, jeśli chodzi o nasze zdrowie. Także kochani, mam do was prośbę, jeśli moglibyście przywitać paluszkami, serduszkami, komentarzami pana doktora Dariusza Sobieraja. Witam, panie doktorze.
Kłaniam się, witam.
Bardzo się cieszę, że mogliśmy się dzisiaj spotkać. Każde takie spotkanie z ekspertem jest dla mnie bardzo ważne. Postaram się zadać pytania najprostsze, jakie są tylko możliwe, takie, które przede wszystkim do nas docierają tutaj ze społeczności i chciałbym, żeby to było najbardziej proste w odpowiedzi. Chciałbym, żeby to było takie ludzkie. Wiadomo, że kiedy stajemy się ekspertami w danej dziedzinie, to wydaje nam się, że wszyscy naokoło są ekspertami i powinni to wszystko wiedzieć. Ale skoro ludzie pytają, to znaczy, że nie wiedzą, po prostu nie są ekspertami w tej dziedzinie. I moje takie pytanie na początek, może śmieszne, może nieśmieszne, ale chciałbym to od pana usłyszeć, jeśli mamy problemy z pęcherzem, jeśli mamy problemy z zapaleniem pęcherza, czy powinniśmy się udać do urologa, czy na przykład do ginekologa?
To jest problem, który dotyczy bardzo dużo młodych osób, młodych kobiet, ale również tych takich po 50 osób. I myślę, że te pierwsze spotkanie to powinniśmy sami sobie próbować pomóc, ponieważ najprostsze badanie, jakim jest analiza moczu, może wskazać na bardzo wiele przyczyn zapalenia pęcherza moczowego czy zapalenia dróg moczowych. Oczywiście, gdy będzie potrzebny specjalista, będzie potrzebny urolog, czy ginekolog, czy lekarz rodzinny, to nie możemy go unikać. Ale pierwsza i zasadnicza sprawa to jest wykonanie analizy moczu. To badanie jest najprostszym badaniem, które jest wykonywane w każdym laboratorium. To jest badanie znane od wielu, wielu lat. A w tych badaniach musimy zwrócić uwagę przede wszystkim na to, czy jest infekcja, czy są leukocyty, czy są erytrocyty, czy jest białko w moczu, czy są jakieś czynniki zapalne, jaka jest gęstość właściwa moczu, czy jest mocz mętny, czy brudny. Czyli taka sama obserwacja tych wszystkich objawów i dobre odczytywanie objawów, które wysyła nam organizm. To już jest bardzo duże, bo lekarz dobry zawsze zapyta nas o pierwsze objawy, o samoocenę, ocenę tych objawów, a my powinniśmy się troszeczkę na tym też jednak skupić. I wtedy badanie ogólne moczu nam bardzo dużo wyjaśni. Nie zawsze do specjalisty, chociaż zawsze wtedy, kiedy trzeba.
No i super, czyli co? Generalnie udajemy się najpierw na badanie, przeprowadzamy sobie badanie i co? Wyniki tych badań porównujemy z jakimiś danymi, które są dostępne w internecie, czy powinniśmy od razu z tymi wynikami jednak udać się do lekarza rodzinnego, czy właśnie urologa, czy ginekologa?
Proponuję Państwu taką zasadę, że każde laboratorium ma pewne swoje normy. One szczególnie w badaniach specjalistycznych troszkę się mogą różnić, te normy. Dlatego tak aparatura jest wykalibrowana, że powinniśmy zapytać i zobaczyć, jaki jest zakres normy. To jest generalna zasada. Natomiast badanie ogólne moczu to jest generalnie badanie wystandaryzowane, czyli badanie w każdym laboratorium wykonującym te badania powinniśmy mieć już dobrą odpowiedź, czy nasze parametry moczu, badania moczu są prawidłowe, czy występuje jakiś nadmiar elementów, czy występują elementy, które są nieprawidłowe. Oprócz badania tak zwanego ogólnego moczu musimy zwrócić badanie osadu moczu, czyli po odwirowaniu. To jest badanie, z którego można bardzo dużo wyczytać dobrych rzeczy, a specjalista może pokazać naprawdę, na jakim poziomie jest, między innymi może być zapalenie, czy wymaga konsultacji specjalistycznej, czy damy sobie radę sami.
I świetnie. I tutaj teraz chciałbym dojść do tych objawów, bo już wspomniałeś, Darku, że generalnie powinniśmy się skupiać na objawach. Ja też jestem osobą, która promuje właśnie szukanie objawów, takich sygnałów z naszego ciała, żeby rozpoznawać je, żebyśmy się nauczyli, co nam nasze ciało chce podpowiadać. Jakie są takie podstawowe objawy związane z twoją profesją, czyli z zapaleniem pęcherza i z innymi problemami urologicznymi, z którymi zgłaszają się do ciebie pacjenci, które mogliby sami rozpoznać w domu na przykład, a które niepotrzebnie przychodzą i rozpoznają u specjalisty?
Takimi podstawowymi objawami niepokojącymi to jest przede wszystkim ból. Ból w okolicy nadłonowej, ból cewki moczowej, ból w czasie oddawania moczu, na początku oddawania moczu, w środku, pojawiający się pod koniec. Ten ból może promieniować do zewnętrznych narządów płciowych, do jąder, do krocza, u kobiet do okolicy urogenitalnej. I to jest pierwszy taki sygnał, którego nie wolno nam zlekceważyć. Częstomocz, czyli częste oddawanie moczu. Każdy z nas wie, że co 2-3 godziny, jeżeli prawidłowo wypijamy 2-2,5 litra płynów, nasze nerki produkują mocz i musimy iść do toalety. Jeżeli zbyt często to się dzieje i towarzyszy temu ból, to znaczy, że coś się złego dzieje. Pieczenie w czasie oddawania moczu to jest kolejny sygnał, który mówi, że coś się dzieje, że czynniki zapalne, podrażnienie receptorów bólowych i czuciowych w cewce moczowej, w pęcherzu, w szyi pęcherza szczególnie, to jest taki charakterystyczny objaw, który nie możemy zlekceważyć. To są takie trzy podstawowe objawy, które musimy u siebie wychwycić. Kolejnymi, które mogą się pojawić, to jest krew w moczu. To jest już problem większy i przy takim objawie, czyli pojawienie się erytrocytów w osadzie moczu, czyli krwinek czerwonych, zbyt wielu, tu już musimy zwrócić uwagę na pęcherz, na górne drogi moczowe, czy nie ma kamicy, czy nie ma tam jakiejś patologicznego guza. Krwiomocz może być mikro- i makroskopowy, czyli mikroskopowy to jest ten wychwytywany w tym prostym badaniu moczu, jakim jest badanie osadu moczu, i makroskopowy ten, który widzimy. I tu musimy o tym zwrócić uwagę szczególną, że u młodych osób do 50 roku życia najczęstszym objawem to jest zapalenie krwiomoczu, a drugim takim to jest kamica i dopiero na kolejnych punktach mogą występować nowotwory. Natomiast u pacjentów po 50 krwiomocz makroskopowy zawsze wymaga konsultacji z urologiem czy najpierw z lekarzem rodzinnym, a on wdroży postępowanie, czyli wykona najprostsze badania obrazowe, czyli badanie ultrasonograficzne, tomografię komputerową, czy urografię, czy rezonans, po to, żeby stwierdzić, czy nie ma jakiegoś rozrostu nowotworowego, szczególnie w zakresie kielichów, miedniczki nerkowej, moczowodu czy pęcherza moczowego. W tym wypadku już wymagana jest rozszerzona diagnostyka.
Świetnie, to w zasadzie są podstawowe rzeczy, które każdy z nas prawdopodobnie, napiszcie nam kochani w komentarzu, byłby w stanie sam rozpoznać. Wiadomo, że USG, no to wiadomo, że potrzebujemy się udać do specjalisty, czy przeprowadzić jakieś inne zdjęcia, czy inne badania, które mogą określić jakieś większe zmiany, ale większość z tych rzeczy, które pan doktor wymienił, oczywiście są rozpoznawalne, sami możemy się nimi zająć. To teraz może przejdźmy do tego, co jest najczęstszą przyczyną tych zmian. Jakie zaobserwowałeś, nie wiem, przyczyny właśnie powstawania takich objawów u swoich pacjentów? Czy jest jakaś coś, co przede wszystkim się pojawia w przypadku jakichś danych chorób, czy jakichś innych schorzeń, które są w naszym ciele? Dlaczego akurat ten układ moczowy nam nie pracuje poprawnie? Jakie mogą być tego przyczyny?
Najczęstszą przyczyną to jest infekcja dolnych dróg moczowych, czyli wtargnięcie drobnoustrojów, najczęściej bakterii, przez cewkę do pęcherza moczowego. Mówię przez cewkę, bo to jest szczególnie u kobiet, cewka moczowa jest krótka, u mężczyzn jest czterokrotnie dłuższa, więc możliwość wtargnięcia bakterii, drobnoustrojów jest mniejsza. Natomiast u kobiet, szczególnie w wieku albo zarówno u chłopców, jak i u dziewczynek w wieku od urodzenia do drugiego, piątego roku życia, najczęściej takie zapalenia, zakażenia towarzyszą wadom nerek i tu już pediatrzy muszą to wychwycić, muszą wiedzieć o tym i pamiętają o tym. A drugim takim okresem to jest podjęcie aktywności seksualnej, szczególnie przez młode kobiety, młode osoby, zarówno kobiety, jak i mężczyzn. To jest ten element, który wpływa na częstość zakażeń dróg moczowych, szczególnie bakteriami. Oczywiście w wieku 50+, kiedy panie wchodzą w menopauzę, kiedy pojawia się cukrzyca, zwiększona zachorowalność na cukrzycę, kiedy pojawiają się choroby obniżające obronność organizmu, ułatwia to, czy u osób, u których stosowana jest chemioterapia z powodów na przykład nowotworów, one są bardziej narażone na stosowanie, na wystąpienie zakażenia układu moczowego. Czyli generalnie to są bakterie, które tam wnikają, ale w obecnej dobie coraz częściej te bakterie są niestety takie groźne bakterie oporne. Są to bakterie najczęściej Escherichia coli, ale są też takie, które szybko zmieniają swoją antybiotykowrażliwość, na przykład Proteus i inne. Coraz częściej w dobie antybiotyków, tych, których my sobie sami aplikujemy, albo tych, które są podawane na przykład sztucznie, bo w niektórych hodowlach były stosowane antybiotyki również w hodowli, sztucznej hodowli, na przykład kurcząt czy zwierząt, to generalnie przeantybiotykowana populacja europejska, amerykańska jest bardziej wrażliwa na zakażenia, na przykład grzybicze. I to jest drugi problem. No i oczywiście inne patogeny jak wirusy i inne mają tutaj mniejsze znaczenie. Głównie chodzi o bakterie.
Właśnie, te bakterie. Jeśli dobrze zrozumiałem książki medyczne, z którymi ja się spotkałem, a przeczytałem dość sporo w języku angielskim różnego rodzaju informacji na temat naszego zdrowia, anatomii człowieka i generalnie jak powstają w naszym organizmie choroby, zauważyłem dwie rzeczy, które powtarzają się bardzo często, jeśli chodzi o właśnie problemy układu moczowego, czyli zapalenia pęcherza i tak dalej. Pierwsza to jest jednak niewystarczająca higiena i tutaj sugeruje się, że jednak nie wszyscy, chciałbym to najgrzeczniej powiedzieć, jak jest to tylko możliwe, ale jednak niedbanie o siebie doprowadza do tego, że jednak te pałeczki E. coli między innymi wędrują z drogi wydalniczej, z odbytu naszego właśnie do układu moczowego, a druga to jest właśnie insulinooporność, czyli pierwsze stadium, czy takie przedstadium, czy takie przedszkole cukrzycy, które no, niszczy nasz układ krwionośny, przez co również ten wentyl bezpieczeństwa naszego układu krwionośnego, czyli układ moczowy. Co byś chciał jeszcze dodać w tej kwestii tutaj?
Zgadzam się w całości z tym, co powiedziałeś do tej pory. To jest, trzeba o tym pamiętać, szczególnie ludzie młodzi. Po stosunku kobiety niech skorzystają z toalety. To jest bardzo ważne. Mężczyźni również, bo przecież te infekcje to są infekcje często małżeńskie, partnerskie, to są infekcje, które mogą się przydarzyć każdemu z nas i w każdej chwili. Ta higiena jest oczywiście pewnym też i stylem życia, bo nie namawiamy do tego, żeby 5 razy w ciągu doby zmywać całą skórę i pozbywać się tej naturalnej otoczki, która jest na skórze, na błonach śluzowych, ale namawiamy do takiej podstawowej higieny, która jest obowiązkiem każdego z nas. Oprócz tego, że to, co powiedziałeś, ważne jest to w tych infekcjach, w zakażeniach, aby przyjmować odpowiednią ilość płynu.
To jest bardzo ważne. Nasze nerki lubią płyn, szczególnie gdy gorączkujemy, kiedy się pocimy, kiedy przebywamy w ciepłych krajach, kiedy mamy deficyt płynów, a pocimy się tak w sposób taki niezauważalny dla nas. Musimy 2-2,5 litra płynu wypić. Ważnym jest przy infekcjach, abyśmy zakwaszali mocz. To jest zakwaszanie naturalnymi, między innymi żurawiną, innymi substancjami, rutyną, witaminą C, ale to jest również stosowanie ziół, które mają działanie przeciwzapalne, oczyszczające drogi moczowe, moczopędne, przeciwdziałają też bakteriom. I o tym też musimy pamiętać, że nie tylko, szczególnie w tych pierwszych postaciach, fazach zapalenia, nie tylko leki, chemioterapeutyki dezynfekujące mocz, nie tylko bakterie, przede wszystkim to, co mamy od wielu lat do wykorzystania, czyli nasza medycyna, nasze ziołolecznictwo, ten styl życia taki, który mówi nam o wykorzystaniu tego, co jest w zasięgu naszej ręki.
Fajnie, że o tym wspomniałeś. Nie wiedziałem, że dzisiaj będziemy mogli o tym też powiedzieć, ale ja Ciebie zaprosiłem tutaj do naszego studia, że tak powiem, na nasze spotkania, dlatego że nie jesteś tylko lekarzem, który skupia się na jednej drodze, na jednym rozwiązaniu w swojej opiece medycznej nad swoimi pacjentami, natomiast sugerujesz różne również inne, takie bardziej babcine, nie wiem, ja tak je nazywam, czy bardziej takie staropolskie sposoby, właśnie jak ziołolecznictwo. Czy dzisiaj mógłbyś nam polecić jakieś podstawowe 2, 3 zioła, może o nich w ten sposób wspomnieć, które warto mieć przy sobie albo skorzystać z nich w momencie, kiedy taka infekcja się zaczyna, żeby jak najszybciej zadziałać?
Ja przede wszystkim jestem praktykującym urologiem i operatorem. Wykonuję oczywiście bardzo duże operacje laparoskopowe, klasyczne, ale proponuję indywidualizację podejścia. Indywidualizację podejścia do każdej choroby, bo nie wszystko leczymy antybiotykami, nie wszystko leczymy chemioterapeutykami. Musimy sięgać po te środki naturalne z medycyny naturalnej, nie powiem ludowej, ale medycyna naturalna wywiodła się z medycyny, z obserwacji tej, która się dokonywała przez wiele, wiele lat, przez osoby, które potrafiły obserwować siebie i świat otaczający. Medycyna naturalna w tej chwili przechodzi renesans. Dlatego mówiąc o ziołolecznictwie, to trzeba wymienić przede wszystkim te środki, które już od wielu, wielu lat są znane. Takimi środkami to jest brzoza, liść brzozy, ale również skrzyp polny, który nas przecież otacza. To są również pokrzywa. Możemy mówić.
Ale przepraszam, Darku, czy mogę się tutaj zatrzymać? Przepraszam, ci przerwałem, ale na przykład kiedy mówisz o brzozie, to chciałbyś powiedzieć nam ze dwa zdania więcej, co z taką brzozą trzeba zrobić ewentualnie, czy to raczej my sami w domu nie jesteśmy w stanie takiej brzozy zamienić na coś, co będzie dla nas korzystne? Tak samo jak i ze skrzypem czy innymi ziołami.
Myślę, że możemy. Wielu, wielu pacjentów w chwili obecnej na przykład na wiosnę zbiera liść pokrzywy, zbiera również, to jest popularne zioło, które właściwie w pewnym momencie zostało uznane za chwast, a ono ma swoje działanie. Oczywiście nie zbieramy jej na jesieni, to już jest problem kiedy, gdzie i jak. Może to być naszym następnym spotkaniem, ale to nas otacza, tak samo skrzyp polny, liść brzozy, szczególnie na wiosnę. Teraz po zimie możemy się wybrać do lasu, nie tylko liść brzozy, ale sok z brzozy. Przecież to są naturalne środki, o których wiemy. Możemy zbierać na naszych łąkach i polach rumianek. Możemy zbierać również inne substancje, które są dla nas bardzo, bardzo, bardzo ważne, a w chwili obecnej najczęstszym takim to jest żurawina stosowana, ale również preparaty takie jak berberyna i inne, czyli wyciągi już przetworzone. To wszystko właściwie jest dostępne, a źródła witaminy C naturalnej, między innymi z dzikiej róży czy z innych, są naprawdę dostępne praktycznie wszędzie.
A powiesz nam coś na temat krwawnika. Krwawnik przewija się od 5 lat, kiedy wspominam o zapaleniach układu moczowego. Ja swoim słuchaczom polecam dwa składniki, które oni zażywają i mają wspaniałe rezultaty. To jest między innymi cukier tak zwany dimanoza, jak również olejek oregano i mamy wspaniałe rezultaty z tego tytułu, ale nie wszystkim pomaga. I teraz w komentarzach zazwyczaj się pojawia krwawnik. Czy ty znasz krwawnik, czy korzystasz z tego? Dlaczego ten krwawnik? No, nazwa sama sugeruje, zresztą tak medycyna ludowa go nazwała, no bo dotyczył właśnie krwawienia, tak? Dotyczył właśnie dróg rodnych i moczowych też, tak? U kobiet. Czy ty używasz krwawnika, czy co o nim myślisz?
Nie, przede wszystkim o demannozie chcę powiedzieć, że to jest związek polisacharyd, który chroni naszą błonę śluzową pęcherza.
ale nie tylko. On powoduje pewną otoczkę. Ta otoczka blokuje dostęp bakterii, czynników patogennych do tej właściwej błony nabłonka pęcherza moczowego. Stąd jest stosowana i z dobrym skutkiem. Oczywiście to, co powiedziałeś, bakterie mają też swoje wytrychy, bakterie mają swoje enzymy, bakterie chętnie tam rozluźniają ten śluz, chętnie wnikają pod tą otoczkę i są substancje naturalne, ale również i leki, które zwiększają stężenie tej mukopolisacharydów w pęcherzu moczowym, tworząc niejako taką ochronną błonę. Krwawnik ma zastosowanie, tak jak medycyna ta naturalna mówi, że w różnych stanach, szczególnie w krwawieniach, ale może w samym pęcherzu może mieć troszkę mniejsze zastosowanie. W tych preparatach, które ja niejako polecam, czy które stosuję chętnie, krwawnika samego w sobie nie uznałem za ten, który jest wiodący.
Okej.
Nie uznałem za ten, który jest wiodący, ale musimy wiedzieć o tym, że często stosowanie jednego zioła nie jest wskazane. Z reguły tworzymy kompozycje ziół, które wzajemnie się uzupełniają, a tu kwestia, którymi można połączyć. Krwawnik jest znany i jest stosowany, ale akurat nie w takiej czystej, jakby powiedzieć, postaci, czyli jako monoterapię ziołową, tylko raczej w zestawach. Raczej w zestawach, w których oprócz tych takich znanych, jak to już pada liść brzozy, jak kłącze perzu, jak pokrzywa, jak żurawina, jak kwiat bzu czarnego, jak kwiatostan rumianku, może być dodany krwawnik. Ciekawe połączenie. Muszę jeszcze sięgnąć również do tej literatury, którą ja mam dostępną sprzed 100 i więcej lat i ciekawa propozycja.
Cieszę się bardzo. Ja mam taką propozycję do tych wszystkich osób, które są razem z nami tutaj dzisiaj. To jest nasze pierwsze spotkanie, kochani, ale mamy nadzieję, że będzie ich wiele. Mam nadzieję, że to, co przekazuje pan doktor tutaj dla was, ma dla was wartość. To są oczywiście takie podstawowe informacje, bo na pierwszy raz nie chcielibyśmy was tutaj zarzucić jakąś specjalistyką i żebyście naprawdę wynieśli z tych naszych spotkań jak najwięcej. Ale może macie swoje pytania. Jeśli chcielibyście w komentarzu pod tym filmem zadać pytanie, to ja przekażę te pytania tutaj dalej i następnym razem, kiedy się spotkamy, to postaramy się na te pytania wasze bezpośrednio odpowiedzieć. Na pewno będziemy wam chcieli opowiedzieć o ziołoterapii. Jak wiecie, od lat, jeśli mnie dobrze słuchacie, my staramy się was zachęcić do zdrowego stylu życia przede wszystkim. Chcielibyśmy, żebyście zjadali jak najwięcej roślin, bo rośliny są dla nas zdrowe. Natomiast mamy coś, co jest właśnie medycyną ludową, która używała właśnie ziołolecznictwa. Te wszystkie zielarki oczywiście mieszały te wszystkie zioła w różnych proporcjach i tak dalej. I mamy tutaj połączenie. Mamy tutaj Darka, który jest jednocześnie i urologiem, i jednocześnie osobą, która stosuje z olbrzymim powodzeniem ziołolecznictwo u swoich pacjentów. I chcielibyśmy te ziołolecznictwo jakby tutaj z niego wyciągnąć, że tak powiem, pobrać od niego tutaj jak najwięcej tych informacji, żebyśmy mogli przede wszystkim w wielu rzeczach poradzić sobie sami w domu, bo od tego żeśmy tutaj się spotkali. Po to się spotykamy, abyście mogli sami uzdrawiać się w domu. Nie we wszystkich rzeczach i to od razu podkreślam, dlatego siedzi tutaj przede mną pan doktor, ma za sobą maszynę specjalną, zaraz tutaj pokażemy, tak, specjalne USG,
Tak.
do tego, żebyśmy mogli sprawdzić różnego rodzaju schorzenia w naszym organizmie, ale w większości przypadków możemy poradzić sobie po prostu jakimiś mieszankami ziołowymi w domu. Może w końcu uda mi się zachęcić Was do zmiany stylu życia i na przykład zmniejszycie ilość cukru w swoim organizmie, przez co Wasz układ pokarmowy będzie zdrowszy, Wasz układ krwionośny będzie zdrowszy, a przez to też układ moczowy będzie zdrowszy, no bo cukier, jak wiecie, nie jest dla nas dobrym składnikiem pokarmowym. Zjadamy go po prostu za dużo. I mam nadzieję, że napiszecie tych komentarzy mnóstwo, napiszecie tych pytań mnóstwo i będziemy mogli zrobić sobie taką piękną serię tutaj z Darkiem na temat tego naszego układu moczowego, że tak powiem, czy całej urologii, bo pewnie ta urologia to nie jest tylko ta jedna rzecz. Jeszcze jedną rzecz chciałem ciebie dzisiaj zapytać. Jakby część osób boi się jednak pójść do tego lekarza, no bo nie chce usłyszeć tej diagnozy, że tak powiem, tej takiej najstraszniejszej. Bo tam popiecze, popiecze i przestanie, tak? Wszystko będzie w porządku i tak dalej, tak? Jakoś tam sobie nasiadówkę jakąś se zrobię i będzie dobrze. Kiedy warto już pójść do tego lekarza? Z czym nie warto czekać? Powiedz nam takiego, bez takiego straszenia, wiesz, tak na spokojnie, kiedy warto pójść, jakie objawy powinny nam sugerować to, że no, ta wizyta u lekarza jest nam jednak niezbędna, poza tym, że właśnie pojawia się krew w moczu i o tym mówiłem wam, kochani, już dużo wcześniej, chyba ze 3 lata temu. Za każdym razem, kiedy jakaś krew pojawia się z jakichś otworów z waszego ciała, to nie przykładamy wtedy szałwi, tylko lecimy do lekarza, tak? Także tutaj zapytajmy się jeszcze, Darku, powiedz nam, z czym warto pójść jednak do tego lekarza i nie zwlekać?
Przede wszystkim, jeżeli nasze samo leczenie, zmiana stylu życia nie przekłada się na poprawę naszego samopoczucia, kiedy te objawy nie ustępują, kiedy te objawy się nasilają, kiedy pomimo stosowania tych środków, o których mówiliśmy, tych środków, które mamy w zasięgu ręki. Kiedy pojawiają się temperatura, szczególnie powyżej 37,5, to znaczy, że nasz organizm reaguje już odczynem ogólnoustrojowym. I to, co powiedziałeś, krwiomocz. Krwiomocz jest bardzo złym, niedobrym objawem, szczególnie u pacjentów po 50. Zawsze musimy go konsultować, bo to jest sprawa bardzo istotna. U młodszych też muszą być wykonane badania, ale tu zagrożenia nie ma takiego. U starszych osób na pewno musi być konsultacja. Tego objawu nie możemy przeoczyć.
Świetnie. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie. To było bardzo miłe, przyjemne. Widać, że mnóstwo masz tej wiedzy, którą chciałbyś i mógłbyś nam przekazać. Natomiast spotkanie dobiega już końca. Takie spotkania nie trwają zbyt długo. Nie możemy przez 3 godziny tutaj siedzieć, bo to nie byłoby na pewno wartościowe. Także zapraszam Ciebie, Darku, po raz kolejny na następne spotkania. Mam nadzieję, że uda nam się jeszcze w grudniu spotkać, w styczniu. A Was, kochani, zapraszamy do tego, żebyście skomentowali pod spodem, żebyście napisali, o co chcecie zapytać. I my sobie po prostu tutaj na spokojnie porozmawiamy we dwoje. Być może ja podam sobie wam troszeczkę swoich porad, trochę porad zapytamy pana doktora i będziemy mogli połączyć to wszystko razem. Bo to nie o to chodzi, że my mamy całkowicie z jednej strony odrzucić medycynę klasyczną, tak zwaną rockefellerowską, a z drugiej strony tylko zająć się ziołolecznictwem, albo odrzucić całe ziołolecznictwo. Najlepiej wybierać obydwie drogi i szukać dla siebie najlepszego rozwiązania, bo to twoje zdrowie tutaj jest ważne, to twoje zdrowie jest najważniejsze. Nieważne, co mówią ludzie, po prostu wsłuchaj się w swój organizm, bądź na następnym spotkaniu. Ja dziękuję Ci bardzo, Darku, za to, chyba że chcesz dodać jeszcze nam tutaj dwa zdania na koniec, ale jeśli nie, to dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję za zaproszenie. Dziękuję i uważam, że powinniśmy się wsłuchać w swoje ciało i w naturę.
Oczywiście. Dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia, kochani. Dzięki za wszystkie paluszki i serduszka, podzielenie się tym filmem z innymi. Zapraszamy Was również do tego, żebyście poznali doktora Dariusza Sobieraja i będzie on tutaj naszym gościem. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
Dziękuję bardzo.